Polski Mazowieckiego. No tak naprawdę opanowaliście boisko, jedna, druga bramka, coś się stało, czerwona kartka, 2-1, wygrywacie jednak. Trenerze, krótka wypowiedź potem pomeczowa.
Ja powiem tak, chciałem bardzo pochwalić zespół przeciwnika, bo postawił nam bardzo ciężkie warunki gry. Bardzo wybiegany, wysoko grający zespół, chłopcy z dwa rocznika 2-4, 2-5, 2-3 pewnie. Bardzo zdolne chłopaki. Uważam, że ze dwóch, trzech tam jest do zabrania i jak najszybciej, bo granie na poziomie A-klasy na pewno nie spowoduje jakiegoś wielkiego postępu w ich grze. A my mieliśmy swój plan na ten mecz. Chcieliśmy zmazać blamaż, który wydarzył się w Drobinie w sobotę. Nie, jest to niewytłumaczalna rzecz, tam strata punktu, dlatego chcieliśmy się bardzo dobrze zaprezentować. Zagraliśmy tutaj pełną osiemnastką, był plan na kolejny pucharowy mecz, że gramy całą osiemnastką. Udało nam się strzelić dwie bramki po bardzo fajnych kontrach, mogło się skończyć wyżej ten wynik, nawet na 3 i 4, ale zespół przeciwnika był bardzo dobrze dzisiaj dysponowany. Myślę, że troszeczkę doświadczenia, wygrało dzisiaj doświadczenie z młodzieńczą fantazją i fajnym pomysłem na grę. No, graliśmy przeciwko zespołowi, który gra 1-3-5-2. Zawsze się ciężko przeciwko takim zespołom gra. Mogli otworzyć szybko mecz. Bardzo dzisiaj chciałem wyróżnić cały zespół, ale bramkarz dzisiaj naprawdę się wykazał. Nasz rezerwowy bramkarz.
Gratuluję, powodzenia w dalszych rozgrywkach.
Wszystkiego dobrego.